Kochani, moi najdrożsi, jeszcze pomyślałam, że do wizji tej czerwcowej dopytam jeszcze kart, ponieważ kończąc nagranie, przyszła mi jeszcze taka myśl, wiecie co, podwójna pułapka. Takie zdanie mi przyszło do głowy, podwójna pułapka i do tej mojej wizji, co robiłam, no to twierdzę, że faktycznie na wakacjach będzie podwójna pułapka. Dlaczego? Ponieważ wydaje mi się, że będzie się coś niepokojącego działo już do koniec maja to będzie już taki coś tam tykać, cykać, że już coś właśnie będzie coś nie tak, czerwiec będzie się to rozwijać, no i wakacje. Wakacje będą trochę nieciekawe, bo dużo osób właśnie, no za granicą jest właśnie jakaś dziwna ucieczka, jakby coś się tam działo, ale też no, wysyłanie tych różnych jakichś pieniędzy, zostawiam ze sobą to wszystko, to co powiedziałam, takie zdanie, no i różne mogło się tam rzeczy dziać i tak naprawdę moim zdaniem podwójna pułapka jest w tej wizji, bo coś za coś, tak? Wyjechanie będzie się wiązało z czymś, tak? No i teraz może tak być, że jeżeli się właśnie niektóre osoby podejmą, to później może jakby być rozprzestrzenienie się przez to poddanie się temu doświadczeniu, moim zdaniem rozprzestrzenienie się tego, no tych różnych po prostu, wiecie, mutacji <clears throat> w połączeniu z tym, co my mamy i co jeszcze zaaplikują sobie ludzie. I to będzie jakby podwójna pułapka, bo oni tutaj mogą coś no, roznosić w pewnym sensie tak, bo podwójna pułapka to chyba to znaczy. Jeszcze się chciałam dopytać kart. Moi drodzy, czy jakaś podpowiedź jest na czerwiec dla nas? Niech mój Archanioł Stróż mi podpowie z kart. Czy jakaś jest podpowiedź jeszcze dla czerwca, dla Polski? Co się będzie działo? Czerwiec 2021. Czy jakaś jeszcze podpowiedź, żeby przekazać ludziom?
No i dalej podobnie wychodzi. Dalej podobnie wychodzi, bo jest dalej, zostawiam za sobą to wszystko. Doświadczenie, jakaś umowa o przekraczaniu moim zdaniem granic, że na czym to będzie polegać. Pustka, bicie się ludzi z samymi sobą, pójście w nowe nieznane, po czym jakieś kontrole tych ludzi, no i rozprzestrzenienie się gorsze na całym przez to świecie. Jeszcze czegoś gorszego. Komu się uda, temu się uda, jak to mówią. Ale to będzie dosyć dziwna, dziwna sytuacja, bo wszyscy będą myśleli, że wszystko pod kontrolą, że opanowane, że możemy na wakacje sobie jechać. A tak naprawdę jak ktoś się podejmie tego właśnie, to niestety może być no gorsze jakby przez to sytuacja, tak? W sensie naszego samopoczucia. Tych, co to zrobią i tych, co będą przebywać z tymi osobami. Także uważajcie, bo temperatura nie będzie to coś, co raczej będzie właśnie fajnie się rozkręcać niż przyciszać. Tak Wam powiem. Także tu uwaga, różne dziwne, będziemy się z różnymi dziwnymi rzeczami spotykać. Będą wszyscy w szoku i no nie wygląda to dobrze. Także moi drodzy, taka jeszcze dogrywka do czerwca. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, buziaki.